Co za robota, co za polityka. Chrumsko jasno. Ech, ostatni raz. A ciężko ta kiełbasa? Jak fiks. Łosiwieje z nimi. Przykro na ten Soszów, czyli dość stromo, ale doszłych.
Ja tu szedł bez problemu.
No jak ci dupkę wywieźli, to tak potem jest.
Nic mi nie wywieźli, Rafale. Powiedz mi, kaj to wszystko jest. Miało być ognisko, nie ma. Zupa chrzanowa miała być, nie ma nic.
Posłuchaj, kiełbasę mu,
No.
szwarnie, a o ognisko się nie bój. Ja tu znowu gazdę tego schroniska, Pawła. Jest tu też jego kobieta, Kasia. Ty pójdziesz do Kasi, tam za schronisko.
Dobra.
Ona ci pokaże, co z tą zupą jako, a ja idę do Pawła, robimy ogień, dobra?
Czyli ona tam za schroniskiem jest. To idę.
Za schronisko, idź, na razie.
Proszę.
Dziękuję. No pięknie tu, Pawle, mocie w te schronisku.
A bardzo dziękuję.
Widzę piękne miejsce na, na ognisko.
Tak jest.
Powiedz mi na początek porę informacji kajmysu. Na Soszowie w schronisku z roku
tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego. dziewięćdziesięciolecie obchodzimy w tym roku.
no to winszuję takiego pięknego jubileuszu. No i powiedz mi teraz tak, idą se turyści od Stożka czy od Czantorii, przechodzą koło waszego schroniska, czy w dzień, czy w nocy, wasze drzwi są zawsze dla nich otwarte, ja?
Zawsze otwarte, czy w nocy, czy w dzień. Zawsze przyjmiemy każdego turysty.
Dobre, super. Nawet tak jakby nie było już kaj spać, już by wszystkie pokoje były zajęte, to też weźmiecie?
Zawsze kawałek podłogi się znajdzie, jakoś karimatka albo namiot, jak będzie ładna pogoda, także nie ma z tym problemu.
No to pięknie, to mnie to cieszy. Załóżmy teraz tak, że idą se turyści od Stożka, zapadł już zmrok po kapce, zgłodnieli, chcieliby se tu u was kiełbasę jakąś usmażyć. Będzie taka możliwość, żeby ognisko jakieś zrobić albo co?
Jasne, mamy dwa miejsca na ogniska, także nawet jak są dwie różne ekipy, to się zawsze mo-, podzielą tymi ogniskami albo się połączą do jednego ognia. I też jest fajna impreza.
No właśnie. I zawsze będzie raźniej. Dobra, Paweł, to teraz pokażesz naszym widzom, jak rozpolić ognisko w górach. Dobre?
Jasne.
Dobre.
Potrzebujemy trochę suchego papieru, suchego drewna, no i ognia.
Cześć Kasiu.
Cześć, bardzo mi miło.
Przyjechałem tu dzisiaj do Ciebie. Rafał myśli w sumie, że wszedłem, ale przyjechałem, żeby ugotować z Tobą tą najsłynniejszą zupę chrzanową na całym paśmie Beskidów.
Mhm.
Tu turyści chodzą i mówią, że jak chrzanowa, to tylko i wyłącznie na Soszowie.
Miło mi to słyszeć.
Także chciałbym, żebyś mi pokrótce opisała, jakich produktów będziemy używać do tej zupy, no plus to, jak ją przygotujemy.
Mhm. Jasne. Przede wszystkim powiem Ci, skąd się ta zupa w ogóle wzięła. My bardzo nie lubimy marnować jedzenia i zawsze, kiedy coś nam zostanie, przygotowujemy z tego coś innego, tak po prostu.
Mhm. Rozumiem.
Taki zero waste, nie?
No, coś, skądś to znam.
Mm. No właśnie. I tym razem została nam przesmażona kiełbaska z cebulą po śniadaniu dla turystów.
Mhm.
No i postanowiliśmy, że poprzeglądamy lodówkę, zobaczymy, co da się z tego zrobić i tak powstała chrzanowa. Czyli tak, do zupy potrzebujesz kiełbasę pokrojoną w talarki albo w pół talarki, dorzucasz do tego cebulę pokrojoną w paseczki, dorzucasz do tego przyprawy, ziele angielskie, lubczyk, majeranek, pieprz i sól.
Mhm. Okej.
Kiedy to się tak fajnie zeszkli, dorzucasz do tego wywar wędzony, czekasz, aż się to podgrzeje, zalewasz to śmietaną trzydziestką, no i oczywiście dodajesz chrzan.
Mhm. Mhm. Chrzan. Yy, rozumiem, że chrzan trzecie sami.
Tak, trzemy sami.
Yy, płaczecie przy nim dużo?
Płaczemy, tak samo jak przy cebuli, taka zupa płaczu.
Bo rozumiem, ale jeszcze do tej zupy płaczu myślę, że dorzucamy ziemniaki, bo też widzę, są przygotowane. Mylę się, czy...
Tak, tak, pokrojone w kostkę, ugotowane kartofle do tego dodajemy.
Okej, z tego co widzę, to generalnie wszystko jest przygotowane.
Mhm.
Yy, dla mnie tu chyba widzę, została tylko i wyłącznie kiełbasa.
Dokładnie.
Rafał tu widzę tak wszystko pozlecał, że ognisko rozpalone, wszystko pokrojone. Mówię, że palec od tego zlecania go chyba już boli. Yy, no to co, ja przechodzę do krojenia kiełbasy, no i potem z tym wszystkim wejdziemy na ogień i będziemy w kociołku gotować.
Do kociołka. Pewnie.
Słoneczko już powoli zachodzi. Ta zupa już długo pyrko, bo na czasu potrzebuje. Kasia poszła po talerze, także zaraz będziemy próbować.
Ja, Kasia już łopeczku nie przyjdzie. Przyszła, jo, zaś jo.
Zaś ty? Zaś ty?
Ona się ta zajęła swoimi rzeczami, rozumiesz, tam coś i posprzątać tego, jo, wziął talerze i gdzieś jakie fajne łyżki mi dała.
No, piękne.
I co, mamy to gotowe?
No myślę, że ja. Ja już jestem ciekaw tego dania, bo powiem ci, zapach normalnie miazga.
No.
Także
Czuję. Mm.
podjedź tu.
Dobra.
Dobre. Do drugiego. Uważaj na te łyżki.
Tylko lepiej, żeby my ich nie stracili, bo będziesz strugał później.
Ja. Dobra, ja sobie jedno wezmę. No i co?
No próbujemy.
Próbujemy, coś tu uwarzył. Mm.
Nie no, muszę przyznać, że przepis jest prima sort.
Przepis jest rewelacyjny. Dobrze wo to wyszło, boście to chyba we dwójkę ważyli, ja?
No ja w przeciwieństwie do ciebie coś tu robię.
Ja też to wszystko kiedyś musiał pozałatwiać. Powiem ci, Adasiu, bardzo to masz dobre. Ta kiełbasa się tu idealnie komponuje z tymi ziemnioczkami i z te chrzane chyba, jak dobrze czuję.
No chrzanu tu jest sporo, nie?
Bardzo to jest fajne. I kapeczkę cebuli też czuję. Mam rację?
Dokładnie.
Rewelacyjne to jest. Dobry, Adamie. Hm. Jakoby ci to powiedzieć? Czas szybko leci.
No tak.
Dzisiaj mamy ostatni odcinek. Jakoś by się trzeba było pożegnać. Może se siednemy przy ognisku, zjemy tę zupę, a że kiełbasy no jeszcze kapkę zostało. Są my na szlaku turystycznym, zaproszemy tu jakichś turystów, siednemy se z nimi, poopowiadamy, pospominamy coś i będzie fajnie.
No jak, jak starzy dobrzy kumple przy ognisku.
Co ty na to? Jak starzy dobrzy kumple. To pójdź, siadnemy se tu, zjemy tę zupę, a potem będziemy wołać turystów. Chłopeczku, rewelacja.
Powiem ci, dawno czegoś tak dobrego nie jadłem.
Mm. Niebo, niebo w gębie.
Rafał,
Mm.
to co? Widzimy się na mistrzostwach.
Ja. Na mistrzostwach.